Tak, Bilmon, dobrze słyszałeś. Póki jeszcze nie ma nowego sezonu w SnowRunner, to... Czemu nie? To już wtedy mam nadzieję, żeby, wiesz, te nowe ciężarówki, żeby akurat jeszcze mogły coś zrobić kontrakt, żeby tutaj garaż, do końca. Czyżby unikatowy? Jeśli to jest maskinong, to unikat. Jeśli to jest maskinong. Chyba że to maski. No zobaczymy, zobaczymy. Ciekawa sprawa. Patrz tylko, żeby żyłki nie poluzował. Bo to obiecująco to wygląda tam. Bardzo. Nie wiem, wiesz, nie wiem jeszcze, czy to nie jest maski, bo jeśli maski, to medal może być, ale jeśli maski, no to unikatowy. Bo mieliśmy tutaj wcześniej też i o poranku jednego zwyklaka w tym miejscu maskiego, także nie mam pewności stuprocentowej. Maskinong? Chyba unikat, słuchajcie. A, <laughs> tak jest, 7, pięknie. Zajebiście. GG, ale nie będę robił zdjęcia, jak go trzymam, bo wolę go kurde tym razem mieć w siatce, tylko zobaczymy. Na której było branie? Do siaty. Zetnijmy tylko, postawię marker. O, nie zaciął się. Spadnie? A nawet zwijać się mogę, dobra. Czyli też tu bak związany z tym. Lepiej, żeby ta ryba spadła jak najszybciej. Skubany, wyczułem dziada. Da radę? Nie da rady zwijać. Odłóż. Zarzućmy sobie spławik. Wędkę wygina jak nie wiem co. No, to jest bak. No i elegancko. Dzięki Bogu. Jeszcze po angielsku. <laughs> No, trochę tam, wiesz.
Tu w sobie już nie... Trzeba było zaraz ten spadać. A właśnie, bo chciałem do klip, myślę, że klip nagram, bo dawno, słuchajcie, maskiego nie złapałem. Bardzo dawno. Także słoneczko 17:11, 14 kilo 594 gramy. Także myślę, że jest spoko. On aktualnie rośnie do 16 kilo. Mój rekordowy na Shinera przekroczył delikatnie ponad 16 kilo. Tak teraz no już taki chyba są do 16. Także myślę, że ten top, nie wiem czy będzie, ale 14 kilo 594, czyli 14,5 kilo. Myślę, że jest całkiem niezły, tym bardziej, że czekałem na niego bardzo, bardzo długo, zanim udało się go złapać ponownie w unikacie, także tym bardziej się cieszę.